Do Związku Polaków na Ukrainie, oddział imienia Adama Mickiewicza w Odessie zawitali osobliwi goście.
Ideologia, która była w samym państwie. Mówiąc to, znaczy,
Chargé d'Affaires Rzeczypospolitej Polskiej w Ukrainie Piotr Łukaszewicz oraz konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej w Odessie Jacek Gocłowski.
że również No najpierw to była Władysława Power, a potem cały NATO wysłał, kraj uczestnik NATO to wysłała.
W przyjaźnej atmosferze odbyła się ciekawa biesiada z młodzieżą i uczniami szkoły sobotnio-niedzielnej.
Dokładnie, dokładnie. Ale też po to, żeby jak się zdobyć dobre...
Wybrałem prezentację, to było około dwudziestu tematów.
O czym?
Wybrałem NATO w polskiej perspektywie.
NATO w polskiej perspektywie.
Tak, tak, tak.
Okej. To bardzo ciekawe.
O Polsce NATO, o misjach Polski w NATO.
Przede wszystkim, znaczy, może nie tyle, że jestem zaskoczony, co jestem bardzo ucieszony z, te, z aktywności niewielkich, ale bardzo aktywnych, bardzo energicznych związków, stowarzyszeń, stowarzyszeń polskich, takich właśnie jak Związek Polaków na Ukrainie imienia Adama Mickiewicza w Odessie. To bardzo dobrze, że takie organizacje działają. Staramy się jako ambasada, jako konsulat i również jako instytucje, tak jak Sejm, Senat, wspierać tego rodzaju, tego rodzaju działalność. No, państwo jesteście, jesteśmy u was w waszej, waszej siedzibie, która jest no, spektakularna. To, to jest znowuż nie zaskakujące, bo ja znam energię Polaków na, na obczyźnie i wiem, że to są zawsze energiczni, aktywni ludzie, dobrzy obywatele Ukrainy, a jednocześnie ludzie pielęgnujący polskie tradycje, polski język. W tej pięknej, nowo wyremontowanej, to warto podkreślić, ze środków Unii Europejskiej siedzibie, no, znajdujemy to co, to, co, to, co jest najważniejsze dla tego typu działalności. Lekcje dla młodzieży, pielęgnowanie historii, pielęgnowanie języka, podtrzymywanie, podtrzymywanie tego ducha, można powiedzieć, narodowego polskiego w, w, w Ukrainie. I to, co jest dla mnie osobiście bardzo ważne, stało się w czasie, tym niezwykle trudnym czasie pełnoskalowej wojny. To znaczy, że można się dowiedzieć u was o żołnierzach ukraińskich polskiego pochodzenia, którzy bohatersko bronią swojej ojczyzny, Ukrainy, przed, przed brutalnym najeźdźcą, który tak krwawo zapisał się ostatnio w historii Ukrainy, a wcześniej w historii, w historii Polski również. I to jest, to jest, znowuż, to nie jest zaskakujące, bo wiadomo, że Polacy zawsze bronią swojej ojczyzny, czy nią jest Polska, czy nią jest Ukraina, czy nią jest inne państwo. Natomiast jest to godne najwyższego uznania, wsparcia i takiej no, dumy, że, że jesteśmy częścią tego wielkiego sprzeciwu przeciwko agresji rosyjskiej. Moją, moim zadaniem jest tworzenie partnerstwa polsko-ukraińskiego, zwłaszcza w ramach przyszłości Ukrainy w Unii Europejskiej, tworzenie jak najlepszych relacji dobrosąsiedzkich, przyjaznych, sojuszniczych relacji w czasie tym niezwykle trudnym czasie wojny, pełnoskalowej wojny w Ukrainie, napaści, napaści rosyjskiej na Ukrainę. Wspieranie Ukrainy pod każdym możliwym względem politycznym, wojskowym, społecznym przez Polskę jest niezwykle dla nas ważne, ponieważ jest to jednocześnie realizacja naszych własnych interesów bezpieczeństwa, interesów, e, interesów w ramach no, obrony tego, co sobie wyobrażamy, że jest no właśnie zagrożoną częścią, regionem przez, przez rosyjską, przez rosyjską agresję. Więc, tak jak mówię, wspieranie Ukrainy z punktu widzenia dyplomacji jest no właśnie przede wszystkim takim dobrosąsiedzkim udzieleniem pomocy napadniętemu krajowi, ale również realizacją polskiego interesu bezpieczeństwa, interesu narodowego, jakim jest silna, demokratyczna, wolna, w pełni niepodległa, niepodległa Ukraina, która będzie dla nas dobrym sąsiadem w ramach Unii Europejskiej, mam nadzieję, jak niebawem, a w przyszłości również w NATO.
W Odessie otwarto wystawę fotograficzną Listy do przyszłości – polsko-ukraińskie świadectwo jedności i nadziei.
До нас звернулися колеги з Сум з пропозицією провести фотовиставку для фотомитців Польщі,
Do nas zwrócili się koledzy z Sum z inicjatywą przeprowadzenia wystawy dla artystów fotograficznych Polski, która mówiłaby o wzajemnym wsparciu polskiego i ukraińskiego narodów.
яка б сказала про підтримку польського народу і українського підтримку наш
Z radością zgodziliśmy się na propozycję. Tutaj już wybrane zdjęcia dwudziestu siedmiu znanych polskich fotografów, którzy są członkami spółki fotograficznej.
Ми радо вже відібрані існуючі фотографії. Це двадцять сім фотохудожників польських.
Zgodzili się na demonstrację swoich utworów. Goście mogli nie tylko obejrzeć zdjęcia, a i zapoznać się z informacją o ich powstaniu. Komunistyczny ład zniknął i Polska została wolnym państwem. Już na niektórych zdjęciach można zobaczyć współczesną Polskę, jak ona się rozwinęła. Wielu z Was było w Polsce i widziało, na ile Polska jest teraz otwartym krajem. Wierzę, że kiedyś i my będziemy mogli zrobić takie zdjęcie, które oznajmi koniec tej nawały i koniec wojny trwającej w naszym państwie.
W Odessie miały miejsce Dni Europy, na które zostali zaproszeni przedstawiciele różnych mniejszości narodowych i korpusu dyplomatycznego. Europa to nie po prostu geograficzna kategoria, to wspólny ruch, wspólna droga, pełna wcielenia zasad i podejść, które zabezpieczają pokój, rozwój i demokratyczną przyszłość. Ukraina dokonała swojego europejskiego wyboru. Z pewnością maszeruje do członkostwa w Unii Europejskiej. Dziękuję wszystkim, dziękuję naszym partnerom międzynarodowym, wszystkim krajom świata, które dzisiaj nam pomagają bronić naszej niepodległości, bronić naszego życia, bronić naszej przyszłości. Koncert muzyki klasycznej i sakralnej odbył się w Bazylice Mniejszej Świętego Piotra w Odessie. Większość kompozycji była poświęcona Najświętszej Maryi Pannie, co nadało koncertowi szczególny, kontemplacyjny charakter.
Gdy słyszysz śpiew, tam wstąp. Tam ludzie dobre serca mają, bo wierzę im, źli ludzie ci nigdy nie śpiewają. Dobry człowiek, macie.
W Pierwomajsku odbyły się obchody z okazji tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, pierwszego króla Polski.
Zaczęliśmy z kwietnia oczywiście, dlatego że tysiąclecie Korony Polskiej zaczynamy z kwietnia i takie wielkie daty dla Polski i Polaków, i Polaków za granicą w maju.
Obchody rozpoczęły się uroczystą mszą świętą w kościele świętego Jana Chrzciciela.
I to jemu zawdzięczamy dzisiejszą Polskę, jaką dzisiaj widzimy, tą chrześcijańską, Tym, kiedy modlimy się w języku polskim, kiedy bardzo ten język polski my kultujemy, kultujemy i ten język podtrzymujemy. I szczególnie też nam chodziło o to, aby w naszym mieście Pierwomajsk w Ukrainie, gdzie po raz pierwszy odbyła się ta uroczystość, tutaj w obwodzie konsularnym Odessy, też dzięki wysiłkom parafii, Towarzystwa Polskiej Kultury, szkoły udało się nam też ukazać tę postać Bolesława Chrobrego dla miejsc, dla mieszkańców tego miasta, też zapewne dzięki transmisji i dla całej Ukrainy.
Uroczystość zgromadziła przedstawicieli lokalnej społeczności, władz, duchowieństwa, dyplomatów oraz mieszkańców miasta. Został przeprowadzony koncert, podczas którego nie zabrakło zarówno pieśni i tańców, jak i rozmów o historii naszej ojczyzny. Do świętowania dołączyły się lokalne szkoły oraz chór Polskie Kwiaty.
Dzisiejsza sytuacja Polski jest konsekwencją wyborów, które były dokonane tysiąc albo ponad tysiąc lat temu. Miejsce Polski w strukturach Unii Europejskiej, pozycja w Europie, która odpowiada potencjałowi Polski, pozycja w Pakcie Północnoatlantyckim jest konsekwencją tych właśnie wyborów. Przed chwilą składaliśmy kwiaty pod tablicą poległego Witalija. On też zginął za to, żeby Ukraina była w Europie, a nie była pod wpływem barbarzyńskiego Wschodu.